Cześć, jestem Angelika, witam Was serdecznie na moim kanale Zwierciadło Duszy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, możesz to zrobić teraz, klikając ikonę poniżej. E, chciałabym Was serdecznie zaprosić na rozkłady z kart tarota na miesiąc listopad. Cześć Skorpiony. E, zaraz sobie tutaj rozłożymy karty dla Was na listopad. Co tutaj ciekawego u Was będzie w tym listopadzie? Karta pracy mi się odwróciła, ale to zaraz sobie zobaczymy. Ojej. Zobaczymy sobie zaraz, co tutaj będzie. Dobra, przykładam tylko i lecimy. Magik. Ósemka mieczy. Dobra, zobaczymy. Energia główna, pogłębienie, powód sytuacji, przeszłość, Twoja postawa, najbliższa przyszłość, sytuacja, reakcje, oczekiwania i tutaj wynik główny. Co my tu mamy? O, ja tutaj widzę, kochani, że wy się tutaj czymś y, zamartwiacie, ale od razu Wam mówię, że, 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 że to w ogóle jest zupełnie niepotrzebne. Mm, tutaj w sercu czytania macie jakiegoś cesarza, może to być baran. Jak macie jakiegoś barana w swoim życiu, to jest jak najbardziej energia barana, ale też ym, może być oczywiście każda inna, ale ten cesarz to on zazwyczaj jest jakimś takim, może być też mężem, może być mężem, bo, bo to już nie jest taki jakiś chłopak, to, to już jest coś konkretnego, więc albo mamy tutaj jakiegoś, jakiś konkretny związek, albo też to może być równie dobrze wasz szef. Wasz szef to może być, kochani. Jako energię pogłębiającą macie tutaj kapłankę.
Kapłanka to jest taka karta, która może nam naprawdę o wielu rzeczach mówić. I ja sobie wyciągnę na jeszcze jedną kartę, bo e, kapłanka często mówi o jakiejś kobiecie w ukryciu. Tylko że wiecie, że, że, że ten cesarz, ten mąż może mieć jakąś kobietę w ukryciu, albo to też wy możecie być kobietą w ukryciu, ale to też może być dużo innych rzeczy, także ja sobie wyjmę tutaj na to jeszcze jedną kartę. Na pewno stoicie przed jakimś wyborem, bo ja tutaj widzę w najbliższej przyszłości e, będziecie mieli jakiś wybór i to będzie ciężki wybór, bo tutaj jak widzicie ona sobie żongluje tymi takimi dwoma wyborami i ona naprawdę nie wie, co ma wybrać. E, tutaj pod spodem mamy jeszcze ósemkę, ósemkę mieczy i to jest taka energia, że, że, że wy naprawdę nie wiecie, co wy macie wybrać, co wy macie zrobić z tą sytuacją. Ale dobra, e, zaczniemy od początku. E, wyjmę sobie tą kartę na, na, na kapłankę. I wyszedł mi tutaj sąd ostateczny, czyli dobra, ja już wiem. E, na pewno macie tutaj w sercu jakiegoś mężczyznę i e, mimo jakiegoś takiego połączenia duchowego z tym mężczyzną, e, była tutaj jakaś e, niejasna sytuacja. E, taka, że, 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 że wy może nawet nie wiedzieliście, na czym stoicie. Mężczyzna coś przed wami ukrywał. Ale tutaj mamy sąd ostateczny, który mi mówi, że, że, że ta sprawa, którą on ukrywał przed wami, zostanie tutaj wyjaśniona. Ja sobie tutaj to odłożę. Dojdzie do jakiegoś wyjaśnienia jakiejś sytuacji i to może być również sytuacja w pracy i to może być sytuacja w miłości. Dobra, jeśli chodzi o powód sytuacji, mamy tutaj rycerza mieczy, który bardzo często, jeśli chodzi tutaj o związki, mówi mi o jakimś konflikcie. Czyli tu na pewno doszło do jakiegoś konfliktu i jeśli chodzi o przeszłość, to też mamy kartę mieczową, są to akurat siedem mieczy, która mi mówi o, jakim, o jakichś intrygach, o jakichś takich rzeczach robionych za plecami. I ja, ja, ja to odczuwam połączenie właśnie też z tą kartą, że, że było coś, o czym nie wiedzieliście i ten właśnie cesarz mógł coś przed wami ukrywać.
Jeśli chodzi tutaj o wasze nastawienie, to wy, wy jesteście skorpiony jak najbardziej w swojej energii. To jest wasza energia, energia wody. I po prostu wy się bardzo martwiliście tą sytuacją, bo, bo, bo to dało się od razu wyczuć, że, że coś jest nie tak, że on coś ukrywa, że, że, że może jakieś problemy, problemy były, które przed wami chciał ukryć. Ale y, może też bał się po prostu y, ten cesarz coś wam oznajmić, co, co, coś wam powiedzieć, bo wiedział, że, y, że, że nie, nie, nie do końca zareagujecie, czy też na tą propozycję, czy, czy też na to, to co, co on wam wyjawi pozytywnie. I wy jesteście tutaj też jako najbliższa przyszłość, że, że wy musicie podjąć jakąś decyzję, więc może on po prostu wam coś zaproponował i to było coś takiego jak jakaś przeprowadzka, bo to nawet mogła być przeprowadzka taka związana y, z pracą, że, że, że jakiś wyjazd za pracą i też, też tak mogło być, że on dostał jakąś propozycję pracy za granicą, bo tutaj mi się bardzo dużo pokazuje też kart pentakli. Pentakli. To są karty na, takie ba- bardzo związane z pracą, z energią ziemi i mogło też tak być, że no nie, nie do końca dobrze wam się wiodło, jeśli chodzi tutaj o sytuację materialną. I on, ten cesarz, wydaje mi się, że, że, że dostał jakąś propozycję i może to też się związać z jakimś takim dłuższym rozstaniem, wyjazdem w celu, w celu na pewno zarobkowym. I on się bardzo długo wzbraniał przed tym, czy, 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 czy wam to powiedzieć, a wy no tak słabo zareagujecie na, na tą taką decyzję o, o takim dłuższym rozstaniu, o, o wyjeździe, o takim rozstaniu w, w celach jakichś zarobkowych. I zobaczcie te, te, te dwie karty, że no nie wiecie, co macie myśleć, tym bardziej, że, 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 że skorpiony to jest taka energia wodna, wy jesteście bardzo uczuciowi i, i no, no nie bardzo wam, wam się to podoba, że, że, że jakieś rozstania, że jak my, jak mamy być razem, to tu i teraz, ale no niestety sytuacja na, na, na to nie pozwala, nie pozwala, bo tutaj, tutaj tak, tutaj się coś skomplikuje w tym związku. Na pewno się coś skomplikuje, co, co, co przysporzy wam bardzo dużo takich negatywnych emocji, takich bardzo dużo będziecie rozmyślać i Czy te pieniądze w ogóle są warte tego, żebyśmy się na przykład rozstawali, żeby doszło do jakiegoś takiego dłuższego rozstania, że, że ja tutaj zostanę sama. Ale zobaczcie, jako wynik sytuacji macie tutaj cesarzową i to jest, to jest w ogóle para, to jest para z tym cesarzem, cesarzowa i cesarz. To jest taka para, która, to jest takie małżeństwo takie na dobre i na złe i ja myślę, że, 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 że ten cesarz, on nie podejmie takiej, tej ostatniej konkretnej decyzji bez waszego zdania, bo wy tutaj macie bardzo duży wpływ na tego cesarza, ale ja myślę, że ta karta cesarzowej wam teraz radzi, żeby, żeby pozwolić mu to zrealizować, pozwolić mu zrealizować ten pomysł, yy, pozwolić, może to by, może też to się wiązać na przykład nie z żadnym wyjazdem, ale na przykład z chęcią otworzenia nowego biznesu, bo, bo cesarz to jest też karta takiego yy, szefa, przywódcy, więc może yy, ten wasz mąż, może też tak być, że on was zaskoczy jakimś nowym pomysłem i będzie musiał zainwestować w to bardzo dużo pieniędzy i dlatego wy będziecie bardzo sceptycznie do tego nastawieni, ale summa summarum, że tak powiem, będzie, wyjdzie to, wyjdzie to na dobre. Wyjdzie to na, wyjdzie wam to naprawdę na dobre, bo tutaj jesteście w takiej energii spełnienia, tej takiej żony zadowolonej, dumnej ze swojego męża. I ja myślę, że, że, że wy powinniście po prostu zaufać, zaufać tej osobie w tej sytuacji i e, pozwolić mu się realizować, iść do przodu, spełniać te swoje pomysły, bo summa summarum wy na tym na pewno też e, dobrze, dobrze wyjdziecie. To jest w ogóle taki partner, taki, e, że on myśli, on myśli o przyszłości, on myśli o swojej rodzinie, on myśli o zapewnieniu tego wszystkiego najlepszego swojej rodzinie i ja myślę, że, że, że taka rada dla was, jakbym miała wam powiedzieć, po prostu wspierajcie go, wspierajcie go w tym, co robi i nieważne, czy tam musicie się na trochę rozstać, czy zainwestować w to jakieś pieniądze, on wie, co robi. On wie, co robi i na pewno, na, na pewno wyjdzie to, to, to na lepsze, wyjdzie to na dużą poprawę jakiejś sytuacji materialnej i może nawet w związku, bo jeśli on poczuje to takie wasze wsparcie, no, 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 no to wiadomo, tak? Też, też dużo lepiej będzie się z tym czuł. Tak, moje drogie skorpiony, yy, no, będziecie mieli trochę myślenia w tym, w tym miesiącu. Ja, ja już to widzę, jak widzę te wszystkie tutaj wrony, ale mm, życzę wam wszystkiego dobrego. Życzę wam naprawdę dużego spełnienia. Pozdrawiam was serdecznie.